No dobrze, miałem nie nagrywać, ale nagrywam, ponieważ doszedłem do wniosku, że mam pewne perypetie, pewne przeżycia związane z zakupem tego oto ładnego XJ. I być może część z Was będzie miała podobne rozterki czy dylematy jak ja. No i moja relacja być może pozwoli Wam uniknąć pewnych błędów, które ja popełniłem. Otóż tego pięknego XJ poliftowego z oczywiście, jak mi się wtedy wydawało, jedynie słusznym silnikiem 4.0 benzyna kupiłem w 2022 roku. Szczerze mówiąc, po tym jak obejrzałem kilka szrotów topionych, przerabianych, motanych, każdy jeden był gorszy od tego drugiego, to gdy zobaczyłem tego na zdjęciach, już wiedziałem, że on chyba będzie mój. Pojechałem, tylko się o tym przekonałem, wychodząc z założenia, utwierdziłem się tylko w tym, że będzie jednak mój, wychodząc z założenia, że grunt to, aby była w miarę zdrowa blacha, silnik, tak jak słyszałem i czytałem, i skrzynia są pancerne, w związku z tym o to się nie martwiłem, martwiłem się wyłącznie o blachę. Blacha zdrowa, no więc kupiłem go za tam 20 kilka tysięcy złotych. Auto było wtedy na lifcie dwucalowym, bieda lifcie tak zwanym, czyli podkładkach. Od tamtej pory włożyłem w niego 45 tysięcy złotych do dzisiaj, czyli do połowy 2025 roku, a więc całe auto jest warte prawie 70 tysięcy. I to, co widzicie, to nie jest w zasadzie nic z kosmetyki na zewnątrz, czyli blacharki, lakieru w ogóle w tym aucie nie robiłem. Ja je po prostu tylko umyłem i zaczęło wyglądać dobrze. Natomiast wymieniłem wszystko, jeśli chodzi o podzespoły, czyli całe zawieszenie jest na 3,5 cala. Cały osprzęt silnika, chłodnicę, akumulator kupiłem też ten taki jachtowy Optimę, cóż tam jeszcze, cały środek siedzenia ostatnio wymieniałem, też piękne udało mi się trafić. Zrobiłem zabudowę w systemie MOLE, zabudowę w sensie nie szuflady, które oczywiście chciałbym jeszcze kiedyś pewnie mieć, ale zrobiłem z Offroad Money, kupiłem cały zestaw, tak jak widać, bagażnik dachowy, a także zabudowę do bagażnika. Tydzień temu dokupiłem jeszcze namiot iCampera, tak jak widzicie z tyłu, ale namiotowi poświęcę osobny odcinek, dzisiaj o tym nie rozmawiamy. Jaką mam refleksję po tym wszystkim, co udało mi się do tej pory zrobić? Przede wszystkim, żeby była jasność, nie jestem mechanikiem, nie znam się, jestem kompletnym amatorem.
i dyletantem wręcz powiedziałbym. Dodatkowo nie mam czasu, w związku z tym popełniłem pierwszy błąd taki, jaki pewnie większość początkujących offroadowców, nie jestem offroadowcem, raczej chciałem jeździć na overlanding, ale takich powiedzmy offroadowców popełnia, a mianowicie taki, że zacząłem od tego, że wszystko robiłem u mechaników. Dlatego ten samochód mnie tyle kosztował, ponieważ każdy mechanik, jak wiadomo, musi zarobić. Nie ma terminów, dużo to kosztuje. No, porażka, dramat, generalnie dramat. Ciągle z czymś jeździłem do mechanika, okazywało się, że jest zrobiona jedna rzecz, po czymś sypie się inna, tą zrobili, tamtej nie zrobili, no to później jeszcze tamta, jeszcze kolejna i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Efekt był taki, że za każdym razem jadąc do mechanika płaciłem grube tysiące, a ciągle coś było do zrobienia. W końcu się wkurzyłem i tak jak mówiłem wcześniej, wymieniłem w zasadzie wszystko od razu. To znaczy, tak jak powiedziałem, i cały osprzęt silnika, chłodnicę, rozrusznik, alternator, pasek to wiadomo, oleje, wszystko oczywiście na oryginalnych częściach, moparowski olej, cały układ wydechowy, cóż tam jeszcze, no chyba nie ma już nic więcej, co można by było w tym samochodzie wymienić, oprócz oczywiście silnika i skrzyni. No i gdy już myślałem, że wszystko jest w porządku, w tym roku postanowiliśmy wybrać się z moją żoną na organizowaną wyprawę do Bośni i Hercegowiny. Tu przy okazji pozdrawiam Darka z Rekonesans 4x4, bo to właśnie z nim pojechaliśmy na tą pierwszą naszą taką dużą wyprawę. Wcześniej w tym roku byłem za granicą pierwszy raz tym autem z kolegą na Litwie. Bardzo nam się podobało, było super. W zimę trochę pojeździliśmy po różnych miejscach, po Mazurach, po Górach Świętokrzyskich, no w różnych takich miejscach na zimowe wypady, takie typowo taplanie się w błotku. To też jeździliśmy z kolegą, ale tak jak powiedziałem, w tym roku w czerwcu po raz pierwszy wybraliśmy się na dłuższą wyprawę, czyli na Bośnię i Hercegowinę. Starałem się przygotować auto najlepiej jak tylko mogę na ten wyjazd, tak więc, tak jak powiedziałem, wszystko co możliwe wymieniłem. Łącznie nawet z korkiem do chłodnicy, bo oryginalny, stary wydawał się taki trochę niepewny. Nie mogłem dostać oryginalnego, kupiłem jakiś zamiennik. I co się później okazało, ten korek w pewnym sensie prawdopodobnie przyczynił się do <laughs> moich kłopotów. Aha, bo nie powiedziałem jeszcze o tym, co jest najważniejsze. Otóż kupiłem to auto z przekonaniem, że silnik 4.0 benzyna jest silnikiem pancernym nie do zdarcia, ale kupiłem to auto z instalacją gazową.
No więc część z Was już pewnie wie, o co chodzi. Pojechałem na Bośnię i co? Po trzecim dniu wspinaczki na górę, po górach, przy 35-stopniowym upale, przy bardzo stromym szutrowym podjeździe, auto mi się co? Oczywiście zagotowało. Wiadomo, jeepy się grzeją, myślałem, że to nie jest nic takiego wielkiego. No ale dobrze, poczekaliśmy z ekipą, auto ostygło. Następnego dnia zdawało sobie w miarę radę, nie zagotowało się, nie zagrzało się. Być może dlatego, że teren był może też mniej wymagający. Trzeciego dnia, gdy dotarliśmy do Sarajewa, wjeżdżamy na górę, auto się gotuje. Wjeżdżam znowu, odczekałem, ostygło, wjeżdżam dalej, za chwilę znowu się gotuje. Klapa. Koniec, impreza skończona. A więc ekipa pojechała dalej, ja znalazłem się w Sarajewie z gotującym się autem, 1350 dokładnie kilometrów od domu. No i co? <laughs> Oczywiście nerwowa atmosfera. Pół dnia szukałem mechanika w Sarajewie. Nikt nie chciał się dotknąć do tego jeepa. W końcu udało mi się trafić na Admira, serwis Dakar. To jest taki dosyć, jak się okazuje, wśród Polaków znany mechanik w Sarajewie, który zajmuje się wyłącznie naprawami jeepów, Toyot i Nissanów. Zresztą zauważyłem, że nawet niektóre auta polskie tam też u niego bywały. Trafiłem do Admira, pomógł mi, wielkie mu za to dzięki oczywiście. No ale tak, najpierw no wisko, może to wisko, no ale wisko wygląda na dobre. Wyjęliśmy to wisko, wstawił swoje, które zaspawał, więc wiskoza była działająca. Wyjęliśmy termostat, no bo szukaliśmy przyczyny. Tak nam się zszedł jeden wieczór. Musiałem nocować w Sarajewie. Następnego dnia podjazd testowy na górę Bielaśnica, to jest w Sarajewie ta góra, na której były Igrzyska Olimpijskie w 1984 roku, bardzo znana atrakcja turystyczna Sarajewa. Admir mówi: Paweł, jedź na Bielaśnicę, jak podjedziesz, Bielaśnica to jest test, jak podjedziesz, będzie dobrze, nie podjedziesz, Zobaczymy. No i co? Nie podjechałem. Niestety znowu się auto zagotowało. Przyjechaliśmy. Admir mówi, sorry, mój przyjacielu, ale najprawdopodobniej masz problem z silnikiem i sprawdź, jak będziecie zdejmować głowicę, bo wydawało nam się, że jest lekki wyciek. Jak się później okazało, chyba jednak nie. Sprawdź, jak będziecie zdejmować głowicę, piąty, szósty tłok, one się zazwyczaj przycierają od gazu. I to jest właśnie to. Mówi, że, czyli krótko mówiąc, silniki 4.0 to są pewnie banały dla wielu z Was, ale może <laughs> oglądają mnie tacy amatorzy jak ja, dla których to nie jest oczywiste i będą się nad tym zastanawiać. No więc mówię od razu, silniki 4.0, benzyna nie przepadają za gazem. Później się dowiedziałem, że trzeba tam stosować jakieś lubrykanty, coś, jakieś nawtryski, pojemniczki, coś, żeby tam troszeczkę to paliwo nie było takie suche. No ale to już po fakcie. Impreza skończyła się dla mnie w ten sposób, że wracaliśmy z Sarajewa na raz nocą z prędkością 90 km na godzinę. Bałem się, żeby mi się auto nie zagotowało. I oczywiście z odkręconym na maksa ogrzewaniem i otwartymi oknami. Zajęło nam to 16 godzin z godzinką snu po drodze. No i dojechaliśmy. Wstawiłem tutaj auto do mechanika, przyjaciela, znajomego w zasadzie z pracy. Postało auto u niego trochę. Okazało się, że brak kompresji na tłokach. Niestety 7-8 barów, 9 dużo za mało, a więc dramat, silnik teoretycznie do remontu, no może będzie się grzał, może coś, nie wiemy. I teraz odebrałem to auto. Na początku oczywiście lekka załamka, ale teraz doszedłem do wniosku, że przynajmniej ulżyło mi troszkę, bo nie byłem pewien, czy w to auto bardzo inwestować. Teraz doszedłem do wniosku, że zostawię je u siebie. Wpakowałem w niego tyle kasy, że naprawdę nie ma sensu, żebym go próbował sprzedać komuś z silnikiem do remontu za jakieś śmieszne grosze. W związku z tym doszedłem do wniosku, że je zostawię. Jak się okazuje, auto jeździ, nie grzeje się, nie gotuje, jeździ. Mam wrażenie, że jest trochę słabsze, rzeczywiście. No i będzie jeździć dotąd, aż padnie silnik. Jak padnie, być może kupię za parę groszy drugiego XJ z niezagazowanym silnikiem 4.0 i zrobimy przekładkę, a może zrobię swapa z jakiegoś innego silnika, no nie wiem jeszcze. Tak czy inaczej, na razie ten Jeep zostanie, będzie służył bardziej do zabawy, do jeżdżenia po krzakach, po różnym błotku i generalnie wkoło komina.
Tak więc do tego, do czego się w tym momencie u mnie najlepiej nadaje, najlepiej się w tej funkcji sprawdza. Jako auto wyprawowe jest to auto małe. Trzeba pamiętać, że jest to auto małe. Oczywiście przy odpowiednim zagospodarowaniu przestrzeni można sobie to auto fajnie urządzić, ale wtedy, kiedy podróżujemy sami. Gdy jedziemy w dwie osoby, no dwie osoby powiedzmy, że jeszcze w miarę ok, natomiast w trzy osoby absolutnie nie ma sensu. Tylne siedzenie jest dosyć niewygodne na długie podróże, no a przede wszystkim samo to, że auto jest małe, niewiele do niego wejdzie do środka, to jak gdy weźmiemy trzy osoby, już musimy złożyć tylną kanapę i wtedy dramatycznie zmniejsza nam się ilość wolnego miejsca na ewentualne pakunki. Tak więc przy podróży samemu bądź dwie osoby można rozłożyć tylną kanapę. Zresztą kanapa ta dolna świetnie się wyjmuje, jednym zaczepem wystarczy ją tylko odhaczyć, można ją całkowicie wyjąć i wtedy mamy do dyspozycji dużo więcej miejsca. No ale to takie moje perypetie, pokrótce mówiąc. Mam nadzieję, że kogoś, kto próbuje rozeznać temat, może trochę, może nie tyle zainspiruje, co bardziej będzie, moja nauczka będzie dla niego również przestrogą, będzie wiedział, na co zwracać miejsca. To tyle w tym razem w trakcie. Może jeszcze uda mi się nagrać kilka odcinków, opowiedzieć Wam, na co warto zwrócić uwagę, na przykład kupując XJ, w których miejscach najczęściej one są, gniją, to tak należy to powiedzieć, bo są oczywiście newralgiczne momenty, miejsca, w których te auta no, są po prostu dla nich słabe. No i to tyle na razie. Tymczasem pa!